Hej, hej, witajcie kochane wodniki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop tygodniowy od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. A jeśli ktoś chce się zapisać na sesję indywidualną, odsyłam do nagrania, do linku umieszczonego na końcu tego filmu. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. No i kochani, zapraszam też do oglądania krótkich filmików Shorts w zakładce Shorts tutaj na YouTube. I są tam filmy tematyczne, jak i również z energią dnia, także wybierz kartę i zobaczysz, co się wydarzy. Ok, przechodzimy do, do czytania. Wodniki od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Moje drogie wodniki, szykują Wam się zmiany. Yy, powiem tak, yy, możecie się czuć osamotnione, niektóre osoby. Yy, tak jakby wyczuwacie tajemnice, wyczuwacie, że coś wisi w powietrzu, aczkolwiek też może ten tydzień będzie taki, że wy będziecie szukały, szukali tej samotności, bo będziecie musiały się uczyć. Może was czekają jakieś egzaminy, tak? I wy po prostu szukacie tej równowagi, tak? No zobaczcie, drugi raz macie te sześć denarów. No coś się nowego szykuje, jakieś tutaj zmiany, ale to, to są zmiany związane ze spełnieniem, tak? Więc tutaj coś, coś się takiego wydarzy, że y, takiego nagłego, tak, takiego nagłego, niespodziewanego. Y, To może też być tak, że kogoś możecie tutaj poznać, y, jakąś osobę samotną, która no po prostu <clears throat> tak na was zadziała, że będzie to miłość od pierwszego wejrzenia. Że no będzie się wasz los zupełnie zmieniał w coś nowego. I być może będziecie wychodzić z tej samotności, tak? Ale tutaj i ta osoba też prawdopodobnie jest samotna, tak? Dwa razy też pustelnik, więc tutaj też Coś jest na rzeczy, aczkolwiek tak jak powiedziałam, może tutaj być ta nauka, tak, że wy będziecie się czegoś uczyć. Tak jak powiedziałam, też mogą być jakieś tajemnice, może będzie tutaj jakiś ukryty romans, który może się nagle wydać, lub też jakieś tajemnice, które są w pracy i one tak jakby mogą zaburzyć tutaj waszą równowagę. <clears throat> Powiem tak, jeżeli staracie się o jakieś dofinansowania, jeżeli staracie się o jakiś kredyt, to go dostaniecie, więc tutaj Wam się uda to świetnie ogarnąć, więc nie musicie się zamartwiać. Karta Głupca mówi, że też wchodzicie w coś nowego. Słuchajcie swojej intuicji, słuchajcie swojego wnętrza. Uwaga też, jeżeli macie partnerów, może być tak chwilowo, że się czujecie samotni, może dzieli was odległość, tak, że tutaj troszeczkę, no albo jesteście w innym mieście, może właśnie ta nauka, tak, że pojechaliście w jakąś delegację. No i nagle przypływ takiej energii, no i możecie zaliczyć wpadkę. <coughs> Przepraszam. Więc tutaj zachowajcie ostrożność, bo może być <laughs> niespodziewana ciąża. Aczkolwiek yy, karta głupca też mówi o nowym początku, tak? Lub też no, możecie coś stworzyć własnego yy, na materii. Ta, yy, ta wieża nie musi być zła, bo tutaj jest dużo tych kart pozytywnych, więc ta wieża może mówić o nagłym olśnieniu, że wy coś pozostawiacie, tak? Albo macie dwa wyjścia tutaj i coś będziecie zmieniać. <clears throat> I być może będziecie pracować właśnie w pojedynkę, że wy będziecie szukać tej równowagi i tego czasu do pracy, że będziecie chcieli odosobnienia, żeby to zrealizować. No i myślę, że Wam się uda. No, może być tak, że będzie Wam brakowało na to funduszy i będziecie szukać dofinansowania lub też no, jakiegoś kredytu, tak? Albo pożyczki jakiejś od kogoś, tak? W każdym bądź razie uda Wam się ten temat ogarnąć, moi drodzy, więc działajcie. To jest dobry czas właśnie na działania. Wykorzystajcie swój potencjał, swoją wiedzę, swoje doświadczenie, bo pustelnik jest już tą osobą taką może nie tyle starszą, ale bardzo dojrzałą, która już też dużo rzeczy przeżyła. Ona, ona, ta osoba wie, ta osoba wie, w jakim kierunku pójść. No i też ta karta kapłanki, czyli o, o, kapłanka ma wiedzę i ona ją ciągle zdobywa, te tajemnice, ona trzyma ten zwój i jest coraz mądrzejsza, więc moi drodzy, tu y, być może też w przyszłości, jeżeli będziecie zdobywać wiedzę, jakieś kursy, nauka, jeżeli w pracy będą jakieś zmiany, tak, to ta wiedza przyniesie owoce, tak? Zobaczcie, ta kapłanka też trzyma tutaj chyba granata, tak? Yy, czyli będzie owoc, będą zasiewane te ziarna i będziecie zbierać tego plony, więc warto, i zobaczcie, symbol sowy, czyli mądrości, wiedzy, yy, więc wykorzystajcie to, bo, yy, bo właśnie to przyniesie Wam w przyszłości tą równowagę, a nawet pieniądz, więc tu warto to wykorzystać. No tak jak powiedziałam, no może być też tutaj ukryta relacja, uwaga też, żeby nie zaliczyć wpadki, jeżeli się z kimś spotykacie i nie planujecie ciąży, to się zabezpieczajcie. Aczkolwiek, no tak jak powiedziałam, tu może być taki wielki też rozwój duchowy, tak, bo pustelnik to też duchowość, jak i również arcykapłanka, tak, także tutaj mega, mega y, mogą się rzeczy zadziewać. No król buław to jest osoba, możecie tutaj nawet kilka osób poznać, tak? Tu, tu jest kilka osób, więc mm, jak i również królowa kielichów, tak? Osoba bardzo ciepła, samotna. Albo tu też możecie jakiegoś coacha poznać też, który lub kobietę, tak, coacha, która ta osoba może zrobić ogromne wrażenie na was. Będzie waszą inspiracją do działania, więc tutaj, więc tutaj mogą być mega takie właśnie energie, które mogą też <laughs> jakby was zaburzyć tą równowagę, ale jednocześnie wieża to może być coś, co się zawala, ale jednocześnie daje wam powera, tak, że tutaj po prostu to, co wcześniej mieliście jakieś pomysły na siebie, no to po prostu będzie totalna rozpierducha i, i będą zmiany, tak? Nowe zmiany, nowe pomysły wdrażane, tak? Król buław to może być wasza energia, że wy wchodzicie w tą energię tego króla buław, osoba medialna. Może tutaj trzeba, żeby złapać tą równowagę, wyjść do internetu czy, czy do mediów po prostu z reklamą, tak? Yy, może Wam tutaj właśnie yy, osoba jakaś pomagać, ale też yy, raczej to jest działanie w pojedynkę, tak? Więc tutaj jedna osoba może Wam po-, pomagać, ale te karty mówią, że tu nie będzie tak jakby zbudowany team, jakiś zespół z, z ludźmi, z którymi będziecie współpracować. Raczej tu będziecie musieli być zdani sami na siebie. No ale to przyniesie owoce, tak? To przyniesie tą równowagę, ale przede wszystkim wiedza, pogłębianie wiedzy, więc uczcie się, moi drodzy, bo yy, otwórzcie się na zmiany, tak? Najpierw te zmiany mogą być takie, że nowe przepisy, czy coś w tym rodzaju, że to może zaburzyć waszą równowagę, będziecie się denerwować, aczkolwiek w przyszłości to pokaże efekty, zmiany, ale Pozytywne zmiany. Więc no, będzie trzeba zamknąć furtkę od przeszłości i yy, otworzyć się na przyszłość. Karta dwójka, karta dwójki buław może mówić o tym, że możecie mieć też dwa źródła dochodu, tak? I dzięki temu, tym dwóm źródłom dochodu też możecie łapać tą równowagę finansową, że tutaj będą szykować się zmiany, takie pozytywne zmiany, więc okej. No i teraz, kochani, zobaczymy, co tutaj dla Was powiedzą karty Lenormand. Karty Lenormand dla wodnika od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Karta drzewa. Zwróćcie uwagę na y, swoje zdrowie, aczkolwiek też może na zdrowie swoich członków rodziny, tak? Okej. I teraz tak, karty mówią, żeby tutaj się poruszać, tak? Y, może będzie tak, że też będziecie dbać o energetykę, by się tutaj oczyścić. Może będzie trzeba też się prześwietlić, jeśli chodzi o zdrowie, jakieś tutaj badania kontrolne, U S G y, lub jakiś rezonans magnetyczny. Może tu będzie trzeba troszeczkę pobiegać, żeby y, no, y, coś zrobić, tak, w tym kierunku. Y, uważajcie też na drodze, może być ślisko, uważajcie, żebyście się nie połamali lub nie skręcili tutaj jakiejś kostki, bo no też może być tutaj zdjęcie rentgenowskie, tak, więc tutaj też na to zwróćcie uwagę, żeby zachować szczególną ostrożność. Ale to nie znaczy, że macie unikać spacerów, tak? Więc tutaj też na to zwróćcie uwagę, że ruch jest bardzo tutaj wskazany dla waszego zdrowia. Tak jak powiedziałam, należałoby zwrócić uwagę na członków rodziny, tak? Czyli na dziadków, rodziców bądź dzieci. Może tu chodzi o ich aktywność też, tak? Że może tu warto z nimi pójść na spacer, zadbać o ich kondycję. Uwaga też na sen, uwaga też na poziom cukru, nie jedzcie za dużo słodyczy. <laughs> I też, no jeżeli pokazują się jakieś znamiona, pieprzyki, jakieś no, dziwne rzeczy, no to należałoby to skontrolować, pójść po prostu do lekarza, by sprawdzić to, tak? No, możecie też tutaj, uwaga na atmosferę, tak? Bo możecie tutaj się też pokłócić z jakąś kobietą.
Aczkolwiek to nie musi być kłótnia, to może być właśnie ten spacer, tak, że tutaj będziecie się intensywnie z kimś spotykać, ale uwaga na riposta, uwaga na swój język. No gwiazdy też mówią o spełnieniu, że tutaj po prostu <clears throat> jak coś stało w miejscu dosyć długo, to sprawy się posuną do przodu, jeśli chodzi o wasze marzenia, spełnienie, no tutaj jest prezent od losu też, tak? To sprawy pójdą do przodu. To może być, tym prezentem może być właśnie jakaś osoba, tak, która się pojawia w waszym życiu i, i los sprawia, że no, to wszystko nabiera przyspieszenia, że wszystko się zmienia. Więc y, takie tutaj energie się moje wodniki pokazują. Dobre karty macie. I zobaczymy teraz karty rady. Odpoczynek. Odpocznij i zrelaksuj się. Przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową, czyli skupcie się na swoich marzeniach, na swoich celach, na swoich yy, planach, tak? No i oczywiście musi być ten czas na odpoczynek. Bądź dobrej myśli, czyli będziesz, jeżeli będziesz w pozytywnych myślach, w pozytywnych energiach, to będzie do ciebie ta energia wracała, będzie ci sprzyjała, będziesz napotykać osoby i zdarzenia, które no, będą tak jakby same się toczyły i tak jakby los będzie sprawiał, że te wibracje będą pozytywne i ty będziesz w pozytywnych tych wibracjach, bo jeżeli będziesz w negatywnych wibracjach, no to no, mogą się dziać tutaj niefajne rzeczy, tak? Więc tu takie zmiany się szykują. No i pamiętajcie, tęcza też to nadzieja, ale zobaczcie, to co idzie od waszego serca i to do was wraca, więc to jest takie odbicie lustrzane, które wraca. Kochani, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo zdrówka. No i kasiory, kasiory, jak najwięcej, tak. Słuchajcie, to by było na tyle. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko. Życzę wszystkiego dobrego. Buziole, papa, do następnego razu.